Czterech dla Estonii. To jeszcze nie jest wielka przewaga. Wciąż możemy ją odrobić, wciąż ten mecz jest do wygrania. Trzeba go wygrać, bo będzie to bardzo ważne zwycięstwo na początek eliminacji.
Niemalże do końca tej trzeciej kwarty mogą grać Polacy. Prawica.
Nie dają mu rzucić za trzy.
Korytek, no ale nie ma tam miejsca na oddanie rzutu. Odwrócił się Korytek, no ale chyba należało odegrać tę piłkę jeszcze na obwód. Jeszcze jedna szansa przed Estończykami. Szcześniak za trzy!
Brawo!
Ależ fantastyczny rzut Pawła Szcześniaka!
Brawo! Fantastyczny rzut Pawła Szcześniaka, doskonały!
Uzasadniona radość. Tak jest, to fantastycznie.
Fantastyczny koniec trzeciej kwarty. Tym rzutem Paweł Szcześniak doprowadził do remisu. Genialny, kapitalny rzut. No, tu we Włocławku mamy szczęście do takich niezwykłych rzutów. Prawie z własnej linii rzutów za trzy punkty.
Popatrzmy jeszcze na to raz.
Za trzy właśnie trafia Paweł Szcześniak. Spuszczone ręce Estończyków, no ale cóż mają robić? No, <laughs> drugi taki w historii polskiej koszykówki rzut po rzucie Jacka Krzykały. Wtedy w starej hali we Włocławku w meczu Śląska Wrocław z Anwilem Krzykała.
Jeszcze raz Paweł Szcześniak.
Warto to jeszcze raz obejrzeć.